Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, nasza Pani i Królowa z Góry Karmel. Witajcie, umiłowane dzieci Boże. Dzisiaj w takiej trochę może innej scenerii, nietypowej, ale jak widzicie, jest napis Radio Niepokalanów, bo rzeczywiście tutaj w Niepokalanowie, gdzie, jak wiemy, szczególne swoje życie miał święty Maksymilian Maria Kolbe i założył zresztą to radio. Tutaj jestem w tym miejscu teraz przejazdem i tutaj dzisiaj nagrywam to rozważanie, dlatego też Was przepraszam za brak stroju zakonnego, ale najważniejsze jest i tak przecież, prawda, nasze serce, które chce i pragnie żyć ciągle tym Bożym Słowem. Zawołajmy słowami świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, Najświętszego Oblicza. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty, w płonące odmęty, niech mi da Twój święty żar zatopić się. Efata. Dzisiaj to wołanie Jezusa jest dla nas bardzo ważne, to znaczy otwórz się. Otwórz się, czyli bądź człowiekiem otwartym na moje działanie, na Boże działanie. Bądź otwarty na przyjmowanie tej Bożej łaski, przyjmowania Bożego Słowa. Efata, jak bardzo to wołanie powinno do nas dochodzić. Jak Jezus do nas mówi dzisiaj te słowa, otwórz się, to, to nie myślmy sobie, o ja już jestem otwarty wystarczająco i to wołanie jest do kogoś innego. Nie. Także Bóg do ciebie mówi te słowa, żebyś się otworzył jeszcze bardziej, bo im więcej będzie w tobie tego otwarcia na Boże działanie, tym więcej będziesz kosztował Jego darów i łask. To jest ta zależność. Im więcej Bóg y, widzi otwarte, otwartego serca, im więcej Bóg spotyka otwarte serce, tym bardziej chce działać, tym bardziej chce wylewać morze swoich łask. Efata, otwórz się. Czy jestem otwarty na ten głos Pana Boga, na Jego prowadzenie? Czy ufam temu Słowu? Czy, czy właśnie w tym otwarciu moim jest to podążanie za Panem Bogiem? Czy chcę iść swoimi ścieżkami? Dzisiaj mamy w Księdze Rodzaju ten opis o grzechu pierworodnym. To, co się stało. Znamy ten opis, wiemy, jak to się skończyło, że został zerwany ten owoc poznania dobra i zła. I Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w porze powiewu wiatru, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Hmm. Chować się przed Panem Bogiem. Diabeł będzie wszystko robił, żebyś ty się chował przed Panem Bogiem. To są konsekwencje grzechów i, i konsekwencje yy, i skutki tego grzechu pierworodnego, które dotykają nas wszystkich, czyli ucieczka przed Panem Bogiem, przed tym otwarciem się na Niego. Jest po prostu zamknięcie, być w jakiejś skorupie, żeby, żeby się zamykać i, i żeby się nie otwierać na to, co Bóg mi przygotował. Czyli diabeł będzie robił wszystko, żebyś był zamknięty, żeby nie było usłyszenia słowa Efata, żeby nie było otwarcia z twojej strony serca, yy, tylko żebyś ciągle był zamknięty, chował się przed tym Panem Bogiem, bo zgrzeszyłeś, bo jesteś winny, bo jesteś do niczego. Jak Pan Bóg może z takim, prawda, łajdakiem, grzesznikiem obcować, przebywać? Jak możesz dążyć do zjednoczenia z Bogiem, będąc w takiej kondycji ludzkiej słabej? Ha. I to jest właśnie wmawianie przez diabła. On nam wmawia, żebyśmy byli zamknięci i żebyśmy uciekali, żebyśmy się skryli przed Panem Bogiem. To skrycie przed Panem Bogiem. On potrzebuje naszego otwarcia, naszego przyjścia, tacy jacy jesteśmy. Zobaczcie, że jak jesteśmy na tej małej drodze i rozważamy tą małą drogę ze świętą Teresą, to można powiedzieć, że skutkiem tego grzechu pierworodnego jest rzeczywiście zamknięcie na dar dziecięctwa Bożego. Człowiek się zamyka jako dziecko na Boga i wchodzi we własne swoje widzimisię, czyli chce po swojemu. Pan Bóg ma dla mnie plan przygotowany, piękny, a ja robię po swojemu. I jeszcze w tym dodatku słucham diabła, bo diabeł tutaj mówi, prawda? I diabeł mówi, a, a niewiasta słucha tego diabła i idzie za tymi słowami. Na drodze Bożego Dziecięctwa potrzeba ufności. I, i rzeczywiście tutaj widzimy to działanie złego ducha, gdzie on podważa w człowieku zaufanie do Boga, do Jego słowa. On podważa to.
Czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Na pewno nie umrzecie. Ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Właśnie zobaczcie, że tu jest otworzą wam się, czyli będzie otwarcie, ale na co to otwarcie jest teraz? Nie tylko na Pana Boga, ale także na zło. I o to diabłu chodziło, żeby człowiek otworzył się na zło. Żeby nie tylko był otwarty na dobro, ale żeby człowiek był otwarty na działanie złego ducha. Żeby nawet więcej słuchał złego ducha, niż ufał Słowu Bożemu. Święta Teresa nam powie jedno zdanie dzisiaj. Nawet grzech śmiertelny nie odebrałby mi ufności. Nawet grzech śmiertelny. Ale diabeł będzie wszystko robił, żeby odebrać ufność, żeby człowiek nie ufał Panu Bogu, nie ufał Jego Słowu. Czyli to jest konsekwencja, zła konsekwencja grzechów. To się wlecze za nami wszystkimi. Czyli brak zaufania do Pana Boga. Nie ufaj Panu Bogu, rób po swojemu, uszczęśliwiaj siebie w tym ogrodzie, yy, szukaj siebie, zaspokojenia swoich potrzeb, poznawaj, co jest dobre, a co złe, czyli bądź jak Bóg. No to są pokusy diabelskie ciągle, które występują. Chciałbym dzisiaj przeczytać też takie szczególne słowo, które mnie dotknęło, jadąc dzisiaj do Warszawy. Jednym z wojowników Maryi, teraz jesteśmy po drodze właśnie w Niepokalanowie, to przeczytał mi ten Paweł takie słowo od Alicji Lenczewskiej, a tak naprawdę słowo, które ona otrzymała od Archanioła Gabriela. To słowo wiemy, że są, jest świadectwo Alicji Lenczewskiej, pouczenia, takie szczególne słowa, które Bóg przekazuje do niej, ale w tym przypadku usłyszała też słowa Archanioła Gabriela. I jak przeczytał te słowa, to pomyślałem sobie, że one są rzeczywiście na dzisiaj związane z tym słowem i chcę się podzielić też tym słowem, bo one zresztą nam potwierdzają, że mamy iść drogą dziecięctwa Bożego. A jakie to są słowa? Ponieważ w grzechu pierworodnym człowiek odwrócił się od dziecięctwa Bożego ku swojej samodzielności, cały czas ludzkość wydana jest tej swojej samodzielności i nawracana jest, podnosząc, ponosząc konsekwencje tego. Ojciec, cała Trójca Święta pragnie przywrócić dziecięctwo. To jest pełne zjednoczenie człowieka z Bogiem w jego woli i miłości.
Cała historia ludzkości jest stopniowym przywracaniem dziecięctwa, naprawianiem tego, co zniszczył w duszy grzech pierworodny. Dzieje się to coraz, przez coraz wyraźniej objawianą miłość Bożą i poprzez bolesne sytuacje będące wynikiem samodzielności człowieka. Ukazywana jest miłość i jednocześnie skutki oddzielenia od Boga coraz wyraźniej, aż do czasu powtórnego przyjścia Jezusa. Przywrócenie dziecięctwa jest ostatnim etapem rozwoju człowieka ku miłości. Ono jest odzyskaniem stanu przed, sprzed grzechu pierworodnego. Dar ten, który teraz jest tak szeroko rozlewany na świat, jest darem zapowiadającym, że przybliża się Królestwo Boże, a z nim ostateczne oczyszczenie ludzkości i każdej duszy ludzkiej, ostateczne oddzielenie owiec od kozłów. Dar dziecięctwa jest darem przywracającym każdemu bezpośredni kontakt z Ojcem, życie w Jego ramionach, w Jego sercu, karmienie się Jego miłością, czerpanie z Niego i życie w Nim na podobieństwo dziecka żyjącego w łonie matki. Przyjmując w pełni dar dziecięctwa, człowiek żyje wolą Bożą. Bóg kieruje nim bezpośrednio poprzez swoje działanie w duszy i sytuacje zewnętrzne. Zjednoczenie z Bogiem w miłości dziecięcej jest zjednoczeniem z wolą Bożą, która objawiana jest i wlewana w serce człowieka, by był niesiony przez Trójcę Świętą do nieba miłości oblubieńczej. Miłość oblubieńcza jest niebem, do którego prowadzi brama dziecięctwa Bożego. Brama ta jest już otwarta i dar dziecięctwa rozlewany przez powtórne wylanie Ducha Świętego na cały świat, na wszelkie ciało. I, i oby tak było, kochani. Wierzymy w to głęboko, że Pan chce przywracać Boże dziecięctwo nam i całemu światu, bo rzeczywiście grzech pierworodny odwrócił człowieka od Bożego dziecięctwa. Przez ten grzech odwracamy się od Boga, zamykamy na Niego, a tu chodzi o to efata, otwórz się na dar Bożego dziecięctwa i, i nie trać ufności. Nawet kiedy pojawi się grzech śmiertelny, ty wracaj do Pana Boga, nie uciekaj od Niego, nie chowaj się przed Nim. Nie chowaj się przed Panem Bogiem. Nie baw się z Bogiem w chowanego, bo Bóg i tak ciebie widzi. Bóg potrzebuje twego otwarcia i, i twojego bycia takim, takiego, jakim jesteś, aby mógł działać, rozlewać swoją miłość i przywracać godność Bożego dziecka. To tylko jest Bóg w stanie uczy-, uczynić, przywrócić dziecięctwo Boże. On pragnie tego zjednoczenia. On chce tego zjednoczenia z nami. I, i, i dziękujemy Tobie, Święta Tereso, Dzieciątka Jezus, Najświętszego Oblicza, za pokazywanie tej drogi Bożego Dziecięctwa, obyśmy się otwierali, oby to Effata dochodziło do nas każdego dnia, obyśmy byli otwarci na ten dar dziecięctwa Bożego. I, i cieszymy się, że tak wiele serc podążało tą drogą Bożego Dziecięctwa, o której Ty mówisz, i że tak wiele serc chce podążać i podąża tą drogą. Tak jak także właśnie widzimy w świadectwie Alicji Lenczewskiej, tej współczesnej mistyczki, i widzimy w sercach wiele osób takie pragnienie zjednoczenia z Bogiem, bycia nieustannie Bożym dzieckiem, pełnym zaufania, zawierzenia Bogu. Niech tak będzie. Święta Tereso, Dzieciątka Jezus Najświętszego Oblicza, módl się za nami. I wołamy jej słowami: o Słowo Boże, Ty jesteś tym orłem godnym uwielbienia, którego miłuje i który mnie pociąga. Ty skierował swój lot na ziemię wygnania, chciałeś cierpieć i umrzeć, aby pociągnąć duszę aż na łono wiecznego ognia Trójcy Przenajświętszej. Wieczny orle, Ty chcesz karmić mnie Twą boską substancją, mnie biedną istotkę, która zamieniłaby się w nicość, gdyby Twój boski wzrok nieustannie nie darzył jej życiem. O Jezu, pozwól mi powiedzieć Ci w nadmiarze wdzięczności, żeś nas umiłował do szaleństwa. Jakże wobec tego szaleństwa moje serce nie miałoby się wyrywać ku Tobie? Jakże ufność moja może mieć granice? O ja wiem, że święci stawali się dla Ciebie również szaleńcami, a będąc orłami dokonywali wielkich czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Grzech wyznałem Tobie i nie skryłem mej winy. Rzekłem, wyznaję mą nieprawość Panu, a Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Do Ciebie więc modlić się będzie każdy wierny, gdy znajdzie się w potrzebie. Choćby nawet wezbrałe wody fale go nie dosięgną, Ty jesteś moją ucieczką, wyrwiesz mnie z ucisku i dasz mi radość mego ocalenia.
Słowa dzisiejszego Psalmu trzydziestego drugiego. I także prosimy tutaj, w tym miejscu, w tym Radiu Niepokalanów, o wstawiennictwo świętego Maksymiliana Marii Kolbego, żebyśmy byli takimi szaleńcami Niepokalanej na tej drodze Bożego Dziecięctwa, ukryci pod jej płaszczem, ukryci w jej łonie, w jej niepokalanym sercu. Święty Maksymilianie Mario Kolbe, módl się za nami. Króluj nam, Chryste.